Dzień dobry, znajdujemy się w nowo wybudowanym budynku Przetwórstwa Mięsnego Płatek w Nowej Wsi Szlacheckiej. Tradycyjne wyroby lisieckie. Produkujemy wędliny od 1992 roku. Zajmujemy się produkcją wędlin podrobowych, wędzonek, kiełbas. Handlujemy też mięsem wieprzowym, wołowym, na rynku lokalnym, czyli terenie Małopolski. Wędzimy drewnem olchowo-bukowym, co daje naszym wędlinom niepowtarzalny smak i aromat. Zajmujemy się produkcją wędlin tradycyjnych, bazujemy na polskim mięsie, posiadamy bazę surowcową swoją z własnego gospodarstwa, posiadamy dużo produktów z certyfikatami. Najlepszym naszym osiągnięciem to jest kiełbasa lisiecka, chronione oznaczenie geograficzne, kiełbasa wiejska z Nowej Wsi Szlacheckiej wpisana na listę ministra rolnictwa oraz dużo produktów kiełbas z certyfikatami, produkt lokalny z Małopolski, dziedzictwo kulinarne Małopolski. Dla zaspokojenia potrzeb konsumentów wprowadziliśmy produkcję wędlin bezglutenowych, co bardzo fajnie zaowocowało na sprzedaż produktu. Przez to staliśmy się liderem w produkcji wędlin tradycyjnych, bezglutenowych, co nas też wyróżnia spośród innej konkurencji. Na tą chwilę zatrudniamy około 65 ludzi, którzy zajmują się produkcją wędlin, wędzonek, pakowaniem wędlin, pracami biurowymi. Nasze wędliny trafiają na rynek całej Polski oraz część Europy. Wysyłamy też produkty do Francji, Anglii, Niemiec. Posiadamy własne gospodarstwo rolne, które produkujemy trzodę chlewną. Mamy takie podejście, że od pola do stołu, czyli od wideł do widelca.
W 2016 roku tata opuścił spółkę, zostawił nas samym sobą. Do dnia dzisiejszego pomaga nam prowadzić firmę. Tata był takim motywatorem dla nas, żeby zacząć budowę i odważyliśmy się w 2016 roku, zaczęliśmy budować zakład. Brak miejsca w starym zakładzie spowodował, że wybudowaliśmy zakład 3 razy większy, nowocześniejszy, bezpieczniejszy oraz z większym zapleczem handlowym. Posiadamy wiele certyfikatów, nagród, wyróżnień Jesteśmy członkiem konsorcjum, które mamy zarejestrowaną kiełbasę lisiecką jako chronione oznaczenie geograficzne. Mamy zarejestrowaną na liście Ministerstwa Rolnictwa Produktów Tradycyjnych kiełbasę wiejską z Nowej Wsi Szlacheckiej. Otrzymujemy dużo nagród, wyróżnień. Jednym z takich wyróżnień był wicemistrz krajowy w Agrolidze Firm. Mamy również wiele certyfikatów jako produkt z Małopolski. Bierzemy udział w różnych kulturalnych wydarzeniach związanych właśnie z produktem tradycyjnym. Produkty tradycyjne, które produkujemy, pochodzą od okolicznych rolników, którzy dostarczają nam surowiec w postaci trzody chlewnej, który ubijamy w własnej ubojni i wykorzystujemy do produkcji tradycyjnych wyrobów. Mamy własne gospodarstwo, które zajmuje się produkcją zbóż, a następnie jest wykorzystywane do tuczu trzody chlewnej, którą ubijamy następnie w ubojni i surowiec wykorzystujemy do produkcji produktów tradycyjnych. Jesteśmy dumni z naszych wędlin. Chcielibyśmy, aby nasze produkty były coraz bardziej rozpoznawalne przez klientów w Polsce, w Europie. Chcielibyśmy, aby nasz zakład rosnął w siłę, w branży, w nowe technologie, w nowe doświadczenia.